Każdy z nas ma w domu coś, co go wkurza. Na przykład różne odcienie drewna, które się ze sobą gryzą, albo niedopasowane do siebie meble, albo bardzo wąski pokój, który trudno umeblować. Cześć, super, że znów się widzimy. Ja mam na imię Karolina i od ośmiu lat urządzam wnętrza, a dziś mam dla Was film pełen konkretów, w którym pokażę Wam rozwiązania na Wasze wnętrzarskie bolączki. Różne odcienie drewna. Najbezpieczniej jest mieć w jednym pokoju maksymalnie trzy różne kolory drewna. I wszystkie w tej samej temperaturze, czyli ciepłe, zimne albo neutralne. Przy czym te ostatnie pasują i do ciepłych, i do zimnych. Naturalnie ciepłe odcienie drewna to te zawierające w sobie ciepły podton, czerwony, pomarańczowy albo żółty. Zaliczają się do nich między innymi sosna, olcha, dąb naturalny, orzech i buk. Oczywiście każdemu drewnu można nadać konkretny odcień, używając do tego odpowiedniego lakieru, bejcy czy oleju. Naturalnie chłodne drewno właściwie nie występuje w naturze, ale czasami możemy zobaczyć ten szary lub biały podton w takich gatunkach jak brzoza czy grab. Wszystko zależy od usłojenia, natomiast częściej są one po prostu neutralne. Brzoza ma na przykład chłodne szare tło, na którym widać ciepłe linie usłojenia. Chłodne odcienie uzyskuje się przez barwienie drewna różnymi środkami, między innymi z białym lub szarym pigmentem. Odcienie neutralne to właśnie takie jak na przykład brzoza, które łączą w sobie zarówno ciepłe, jak i chłodne barwy, a jednocześnie nie wpadają ani w czerwienie, ani w szarości. Są to między innymi jesion naturalny, który mimo ciepłej bazy ma w sobie dużo chłodnego brązu, klon, który łączy jasną, chłodną bazę z jasno-pomarańczowym usłojeniem i szaro-beżowy grab. Jasne i ciemne drewno świetnie się dogaduje, jeśli trzyma tę samą temperaturę. Jeśli masz w pokoju duże, dominujące elementy, podłogę, zabudowę albo mebel w kolorze, którego nie lubisz i nie możesz go zmienić, da się to trochę schować. Najpierw wybierz, czy wnętrze ma być ciepłe, zimne czy neutralne, a potem przykryj to, co cię razi tekstyliami w kolorach, które mają dominować. Dorzuć meble w odpowiednich kolorach i odwróć uwagę dodatkami. Spójrz, jak to wygląda na planszach. I tu uwaga, ważny jest umiar. Duży szary dywan faktycznie zakryje ciepłą podłogę, ale jeśli dorzucisz do tego chłodne ściany, to kontrast zacznie podbijać kolor drewna i zamiast uspokoić przestrzeń, sprawi, że będzie jeszcze bardziej chaotyczna. Dlatego ściany zrób neutralne, bo złapią wtedy kolory z otoczenia i nie podbiją podłogi. Dywan ma zakryć, ściany mają neutralizować, a dodatki odciągać uwagę od tego, czego nie lubisz. Duże plamy koloru, jak tekstylia czy sofa, zrobią robotę, a podłoga przestanie się narzucać. Dodatki w odpowiednich odcieniach odwrócą uwagę od koloru mebla, który nie pasuje lub którego nie lubimy.
A co z drzwiami, jeśli te nie pasują lub nam się nie podobają? Nie damy rady ich zakryć, ale możemy zrobić dokładnie to samo co wcześniej, czyli pomalować ściany na neutralne kolory, żeby nie podbijać kontrastu. No, ale jeśli chcemy mieć żółte ściany, a drzwi mamy na przykład szare i nie jest to efekt, o który nam chodzi, to zostaje tylko jedno. Zanim wymienimy drzwi, możemy je pomalować. To rozwiąże problem. To oczywiście wskazówki dla tych, którzy chcą uspójnić przestrzeń i zneutralizować rzeczy, które ich przytłaczają. Ale wiadomo, jeśli tych elementów jest za dużo, to takie tymczasowe zakrycie może nie wystarczyć. Czasem coś trzeba po prostu wymienić, żeby uzyskać efekt, którego oczekujemy. Pokój tramwaj, czyli długi i wąski. To klasyk w blokach. Najgorzej wygląda, gdy wszystko stoi w jednej linii wzdłuż długiej ściany. Daje to bardzo klaustrofobiczny klimat. Od razu zaznaczę, że wszystko zależy od rozmiarów pomieszczenia i rozmieszczenia okien i drzwi. To nie jest uniwersalne rozwiązanie, ale pokażę Wam na przykładzie jednego konkretnego pomieszczenia, co można zrobić, jeśli nie chcemy robić żadnej zabudowy na wymiar, nie lubimy klaustrofobicznego efektu, potrzebujemy wyznaczyć wyraźne strefy w pomieszczeniu i dodać oddechu przestrzeni. W takim pomieszczeniu najlepiej działa podział na strefy. W sypialni albo pokoju dziecka świetnie sprawdza się przesunięcie łóżka, czyli najrzadziej używanego w ciągu dnia mebla, na koniec pokoju pod okno i oddzielenie tej części kolorem, również na suficie. To wizualnie skraca przestrzeń i robi z jednego długiego pokoju dwa mini pomieszczenia. W części przy drzwiach warto umieścić przechowywanie, biurko i lub strefę do zabawy. Możemy je zastosować, gdy szerokość pokoju pozwala na wstawienie łóżka równolegle do krótszej ściany i jeśli w przypadku podwójnego łóżka nikomu nie przeszkadza wchodzenie na nie w taki sposób. Jeśli nie jest to możliwe, to wciąż ustawienie łóżka pod krótszą ścianą może być bardzo dobrym rozwiązaniem, tym razem prostopadle, ale wtedy musimy mieć świadomość, że nie zmieści się tam tyle, ile we wcześniejszym ustawieniu. A jeśli pokój jest bardzo wąski, a musimy zmieścić tam nie tylko miejsce do spania, ale też przechowywanie i biurko, to możemy pomyśleć o rozkładanej kanapie albo piętrowym łóżku z biurkiem pod spodem. W pokojach, do których wpada mało światła, oczywiste jest dobre oświetlenie. Brzmi to banalnie, ale jedna lampa sufitowa może nie wystarczyć, w szczególności jeśli pokój jest duży albo jest w nim dużo mebli. Najlepiej sprawdzi się oświetlenie punktowe na różnych wysokościach, które świetnie doświetli pomieszczenie również w dzień. Poza lampami sufitowymi przydadzą się również stołowe, podłogowe i kinkiety.
Kiepskim wyborem w takich pokojach są szare ściany. Szarości i kolory z szarym podtonem pochłaniają światło i robią pokój jeszcze ciemniejszym. Dużo lepsze są jasne, ciepłe lub neutralne barwy, beże, kremy, ecru, biele, delikatne pastele. Pomagają też jasne tekstylia, zasłony, dywan, poduszki. Duże, jasne powierzchnie naprawdę potrafią rozjaśnić przestrzeń, tak samo jak jasne meble. Świetnie działa też lustro naprzeciwko okna, albo trik, który mało kto zna, czyli pomalowanie opaski wokół okna na intensywny, ciepły kolor. Żółty, pomarańczowy, koralowy czy morelowy. To natychmiast wprowadza słońce tam, gdzie go brakuje. Meble z różnych bajek. Każdy mebel z innego świata w innym stylu czy kolorze. Niby wszystko ładne, ale razem wygląda jak przypadkowy zbiór. Żeby to ogarnąć, trzeba nadać im jeden wspólny mianownik. To mogą być takie same uchwyty we wszystkich meblach, takie same nogi albo jeden kolor, który pojawi się w każdym meblu. Jeśli nie chcesz malować całych mebli, możesz pomalować tylko jeden powtarzalny element, na przykład same nogi, same fronty lub półki. A na różne meble tapicerowane możesz położyć tekstylia w tym samym kolorze. Wystarczy jeden wspólny akcent i nagle wszystkie te rzeczy wyglądają, jakby ktoś je wybrał celowo. Oczywiście konkretny sposób musicie dobrać do wyglądu mebli. Jeśli są w podobnym odcieniu lub stylu, to drobny element jak uchwyty wystarczy. A jeśli różnią się bardzo mocno, wtedy trzeba wyciągnąć większe działa w postaci malowania, oklejania lub po prostu wymiany problematycznych osobników. A jeśli jesteście przed wyborem nowych mebli i nie wiecie, jakie do siebie dobrać, to zapamiętajcie cztery rzeczy. Temperatura, styl, proporcje i wykończenie. Temperatura. Tu nie będę się rozgadywać, bo o tym mówiłam już w punkcie pierwszym, ale tyczy się to również kolorów, nie tylko usłojenia drewna. Po prostu trzymajcie meble w tej samej temperaturze kolorystycznej. Ciepłe do ciepłych, chłodne do chłodnych lub połączcie je z neutralnymi. Na przykład chłodna biel lepiej wygląda obok neutralnej albo chłodnej niż ciepłej. Ciepła wypadnie przy niej brudno. Styl. Styl to forma mebla. Czy jest prosty i minimalistyczny, czy ciężki, industrialny, dekoracyjny, obły czy kanciasty. Dlatego łączenie mebli z różnych stylów, na przykład japandi z loftem, nie zadziała, bo te style mają inną energię i wprowadzają zupełnie inny klimat. Oczywiście są style, które się dogadają, na przykład boho ze Scandi albo japandi z minimalizmem. Ale tu też trzeba zwrócić uwagę na temperaturę koloru i proporcje. Jeśli któryś element odstaje, całość od razu zaczyna wyglądać przypadkowo. Proporcje i wizualna masa. Tu nie chodzi o wielkość mebla, tylko o wrażenie, jakie robi. Czy jest lekki na nogach z przestrzenią pod spodem, czy jest ciężki i masywny. Delikatny stolik na nóżkach obok potężnego drewnianego regału z ornamentami wygląda przypadkowo. Jeśli meble mają podobną wizualną masę, wyglądają spójniej.
Wykończenie powierzchni. Wykończenie też ma znaczenie. Mat, satyna i połysk odbijają światło inaczej, więc jeśli każdy mebel błyszczy w inny sposób, robi się bałagan. Nie chodzi o to, żeby wszystko było matowe, tylko o to, żeby nic nie świeciło przypadkowo. Połysk może być, ale jako świadomy akcent. I tu dochodzimy do ważnego aspektu, są wyjątki. Jeśli macie jeden wyjątkowy mebel, który kochacie, designerski, retro, po babci, to on jak najbardziej może odstawać stylem, kolorem albo połyskiem. Ale wtedy traktujemy go jak bohatera wnętrza. Jeden mocny akcent zadziała, a kilka zrobi chaos.
Wnętrze nie musi być perfekcyjne, ale dobrze, jeśli jest spójne, wygodne i dopasowane do Was. Dajcie znać w komentarzach, czy chociaż trochę Wam pomogłam. Dzięki za oglądanie, zachęcam do zasubskrybowania kanału i do zobaczenia.